Cześć, witajcie na naszym kanale. Przecieki się sprawdziły.
Tak, jak widzicie, yy, Cywilizacja sześć jest dostępna bezpłatnie teraz.
Tak. Hmm.
Czyli ta gra, tajemnicza gra za sześć dni, dwadzieścia trzy godziny, to jednak to będzie co? Borderlands? The Game, Hunt, The Handsome Collection.
Tak. Tak.
dwudziestego ósmego maja będzie Borderlands, a później będzie Ark. To jest prawda. Zobaczymy, ale jak widzicie,
To tak nawet po kolei. Najpierw był e, ten.
G T A pięć, teraz cywilizacja, później Borderlands, a później Ark.
To po kolei jest.
No, czyli tą grą tajemniczą jest Borderlands.
Potem Ark.
Ciekawe. A później Ark. No zobaczymy, no ta gra się sprawdziła. E, ściągajcie, Cywilizacja sześć jest za darmo. Więc super. Albo nie super. E, ja w tą grę czy będę grał? Mi się ta gra nie podoba do końca. Ale zainstalujemy sobie.
A o co w niej chodzi?
E, patrz, tu. Tak. Cywilizacja sześć.
No.
No, no, czy nie pisze, no, no, łódce jakieś wyznacza trasy.
You're plotting a new course again, aren't you?
The currents before us are ever changing. We must adapt and press forward if we are to see our journey's end.
And how will we know when we get there?
No co to jest słowo cywilizacja no, według ciebie?
To cywilizacja ciekawego. Na przykład to mają, potem coś innego będą mijać do rakiety.
Mówisz do rakiety.
Nie wiem, sprawdzę, myślę, że coś takiego będzie. Nie wiem, może być coś...
Piszcie w komentarzu, kto, komu się podoba taki typu gier, gry, gry, gry.
Yy... No teraz zamki.
No raczej gra strategiczna, czyli e, tworzenie jakichś miast, tworzenie jakichś budowli, tworzenie osad, cywilizacji. Tam mieliśmy Grecję, Rzym, a teraz mamy jakieś husarię, mamy broń palną, rycerzy.
Uuu.
No tu mamy pierwsze osoby, które poleciały w co?
Samoloty.
Samolotem.
Tam. Leci.
No gra tak nie wygląda, to jest tylko trailer gry, oczywiście. No mamy jakąś pierwszą wo- tak, pierwszą wojnę światową, albo drugą, ale raczej pierwszą.
Bombowce! To są bombowce, oczywiście.
Ta dziewczyna, bo to, to jest to samo, tak?
Mm.
It is the nature of humankind to push itself toward the horizon.
Pa, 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 rakieta, rakietos.
No i teraz mamy Rakietos.
Bo to jest
Podróż na Księżyc.
We test our limits.
księżyc.
We face our fears.
Gameplaya. Chcecie zobaczyć?
We rise to the challenge and become something greater than ourselves.
I
Nie wiem, gdzie wam się to podoba.
A civilization.
I Cywilizacja sześć. To właśnie wygląda gierka.
Uh, we unstacked the cities, and now there's like twice as many possible items that can be on a tile outside a city.
Czyli budowanie jakichś zamków, obszarów.
Before it was things like farms and mines and quarries.
Zobaczcie. Ściągnijcie za darmo.
You had maybe eight to ten of those different types of improvements that could be outside a city.
Może wam się spodoba.
But now we have twelve different districts.
Dalej zaczniemy. Przypominam, żebyście nosili kaski. Jeśli jeździmy, jeździcie hulajnogami, możecie zobaczyć wypadek samochodowy. Kolejna ważna rzecz. W Game Pass za darmo, znaczy za darmo, w formie abonamentu Game Pass będą dostępne gry Minecraft, Minecraft i Minecraft Dangerous.
Dungeon.
Tak, w formie, w formie, w formie, kiedy będzie dostępna premiera, czyli dwudziestego szóstego maja, gra Minecraft Dungeons, Dangerous, nie wiem jak to się czyta, sorry, mój angielski jest no good, będzie za, za darmo.
Dungeon. Dungeon. No good.
Czyli yy, ten Minecraft będzie za, za darmo, tak? Potwory z lochów, walczę z nieznanym dotąd paskudnymi przeciwnikami zupełnie nowej, pełnej akcji przygodzie inspirowanej klasycznymi Dungeons, lawerami.
A to jest tak jak zwyczajnie w Minecrafcie, że masz pełny obraz?
Znaczy, nie, to tu idziesz z takim kolesiem rozmiar. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie oglądałem nigdy. Yy, o, walcz, zjednocz siły. Yy, będzie pewnie można grać yy, online. Więc yy, będzie za, za darmo ta gra. Ona kosztuje dziewięćdziesiąt dwa złote, ale według e, abonamentu e, Game Pass będzie za, za darmo. dwudziestego szóstego maja. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek.
Tak.
Noście kaski, jeśli jeździcie na czymkolwiek. Moja gaga to jest tylko o, tutaj taki mały.
O!
Ale jakby nie miał kasku, to by miał, to by miał gagę na głowie.
Ile się poleciał. Zrobiliśmy.
Niedługo odcinek z naszą e, hulajnogą elektryczną.
Mhm.
Elo.
Pa!